W mojej pracy największą satysfakcję daje mi to, że mogę pomagać innym osobom.
Chcieć pomóc drugiemu człowiekowi i, i ta świadomość potem, że się pomogło drugiemu człowiekowi, jest czymś absolutnie bezcennym.
Od dziecka wiedziałam, że pomaganie innym jest bardzo ważne, ponieważ moja mama również jest pielęgniarką. Mam w niej wzór do naśladowania. Pomóc może każdy. Mam na imię Ewa, od dwóch lat pracuję jako pielęgniarka. Na początku mojej kariery wybrałam ośrodek przeszczepiania szpiku. Na co dzień zajmuję się osobami chorymi, wykonuję czynności pielęgniarskie, ale przede wszystkim utrzymuję kontakt z ludźmi, co jest w mojej pracy bardzo ważne.
Nazywam się Krzysiek Machura. W Opolskim Centrum Ratownictwa Medycznego pracuję jako ratownik medyczny. Zawód ten wykonuję już od dziewiętnastu lat. Najważniejszą czynnością w naszej pracy są wyjazdy do osób chorych, do osób, które są w stanie zagrożenia życia, które uległy wypadkom komunikacyjnym lub doznały jakichś chorób.
Jan Styczyński, jestem lekarzem transplantologiem w Klinice Pediatrii, Hematologii i Onkologii w Bydgoszczy. Pracuję już tutaj ponad trzydzieści lat. W pracy lekarza, nie tylko mojej, myślę, że każdego lekarza, największą wartością jest praca z pacjentem.
Nie wyobrażam sobie jako pielęgniarka wejść na salę do pacjenta i wykonywać po prostu czynności pielęgniarskie bez żadnego słowa. Ja staram się ich jakoś rozweselić, poprawić im humor, staram się być dla nich.
Wiadomość taka, że pomogliśmy danej osobie, uratowaliśmy czyjeś życie lub zdrowie, powoduje to, że odczuwam ogromną satysfakcję.
Największą trudnością w mojej pracy oczywiście jest moment, kiedy pacjent odchodzi i jest niepowodzenie terapeutyczne w leczeniu. Kiedyś miałam właśnie taką pacjentkę, z którą bardzo się zżyłam. Śmiała się, jak do niej przychodziłam, cieszyła się na każdy mój dyżur, ale niestety odeszła i bardzo przeżyłam to, że jej się nie udało wyjść z tej choroby.
Nasz oddział przeszczepowy rozpoczął swoją pracę w dwa tysiące trzecim roku i, i ponieważ to już jest prawie dwadzieścia lat, mogę powiedzieć, że to jest przygoda mojego życia, przygoda, przygoda medyczna. Już te początki, to było coś nowego wtedy w Bydgoszczy. Byłem proszony wielokrotnie o różnego rodzaju wystąpienia i, i cały czas podkreślałem, że przeszczepy to jest metoda leczenia, w której najważniejszym elementem jest dawca. Bez dawcy nie zrobimy nic.
Zarejestrowałem się w fundacji, bo uważam, że trzeba pomagać innym osobom. I nie wiadomo, czy kiedyś ja nie będę potrzebować przeszczepu, czy jakaś bliska mi osoba z rodziny, i uważam, że jeżeli jestem w stanie pomóc, to trzeba się zarejestrować. Gdy otrzymałem telefon z fundacji, gdzie pani poprosiła mnie o potwierdzenie, czy chcę zostać dawcą faktycznym, potwierdziłem to i powiedziałem, że jest to oczywiste, gdyż zapisując się, każdy powinien sobie z tego zdawać sprawę.
W trakcie całych moich studiów, jak również i pracy, widziałam potrzeby innych ludzi, jak wyglądają choroby, jak wygląda cierpienie. Więc Kiedy otrzymałam telefon z Fundacji D K M S, że ktoś potrzebuje mojej pomocy, pomyślałam, kurczę, muszę to zrobić. Beze mnie ktoś może sobie nie poradzić. Więc bez żadnego zawahania zdecydowałam się zostać dawcą.
Jako lekarz transplantolog, jako lekarz onkolog, no byłem gotowy stanąć również z tej drugiej strony. I mając świadomość tego, że brakuje dawców, a, a, a zajmuję się bezpośrednio pacjentami poddawanymi przeszczepieniu, zgłosiłem się, żeby być dawcą.
Uważam, że każda osoba powinna zostać i może pomagać poprzez oddanie swoich komórek lub szpiku kostnego. Dla nas to jest tylko ukłucie igłą, a bezpośrednio możemy pomóc danej osobie i uratować jej życie.
I do dzisiaj uważam, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu zawodowym, bo, bo może nie tylko zawodowym, w ogóle, bo, bo zostałem tym dawcą, pomogłem komuś.